Do tej pory odbyło się sześć zimowych wypraw na K dwa. Ty uczestniczyłeś w dwóch z nich. Masz ten najwyższy punkt osiągnięty zimą na K dwa, o którym mówimy, siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt metrów. Co twoim zdaniem trzeba zrobić, żeby zwiększyć szanse powodzenia udanego ataku szczytowego i wejść na szczyt K dwa zimą?
No po pierwsze trzeba próbować. To jest podstawowa zasada. Jeżeli się tych prób nie będzie, to, to te szanse też będą niewielkie. Żeby móc próbować, trzeba się dobrze przygotować. Tak? Znaczy, zawsze się przygotowujemy dobrze, ale no, ważne jest to, żeby pojechać na tę wyprawę przygotowanym najlepiej, jak to tylko możliwe. Stąd też są różne tutaj szkolenia. Stąd też bardzo ważne są wyprawy przygotowawcze, bo żeby pojechać zimą na K dwa, to e, trzeba się dobrze nauczyć e, działać na, ty-, na dużych wysokościach, na, powiedzmy na tych ośmiu tysiącach latem. Stąd też letnie wyprawy są bardzo ważne, na nich można sprawdzić uczestników, znaleźć gdzieś jakieś nowe, nowe talenty, przetestować ludzi i osobę na zimę.
No właśnie, moż-, można testować ludzi, poznawać ich umiejętności, poznawać ich charaktery. Jak ty podchodzisz dzisiaj do tej całej, do tego całego zamieszania, również medialnego, wokół Denisa Urubko i z tej ostatniej wyprawy, do tego ataku szczytowego, na który miał wielką ochotę bez zgody kierownika, do jego odejścia z wyprawy?
Szum medialny był bardzo duży i on trwa do, do dzisiaj. Jak to oceniam? Oceniam to oczywiście, jak naj-, znaczy zachowanie Denisa oceniam jak najbardziej negatywnie na wyprawie, bo no, zrobił coś, co nie powinien robić żaden uczestnik wyprawy, czyli postawił jakby wszystko na siebie, na swoją kartę, nie licząc się z wyprawą. Tak? To, ta, taka postawa jest w moim odczuciu no, bardzo negatywna. Nie powinna mieć miejsca na wyprawie.
Byłeś zaskoczony, że miała miejsce?
Trochę byłem zaskoczony, trochę byłem, ale też widziałem, że, no, że Denisowi bardzo zależy, bardzo zależy na tym, żeby ten, no, chociaż spróbować, żeby zrobić wszystko, żeby się jakby móc usprawiedliwić przed samym sobą, że zrobił wszystko, a najwyżej nie wyszło, tak? A dla niego taką obsesją było ten koniec lutego. My tego nie rozumieliśmy. On też nie rozumiał, że my tego nie rozumiemy i stąd też no, takie nieporozumienia wyszły, że dla niego zima się kończy z końcem lutego, dla nas się kończyła oczywiście później.
No dobrze, a jak dzisiaj wyglądają relacje czołowych polskich himalaistów z Denisem? Czy, czy twoim zdaniem to jest realne, żeby Denis rzeczywiście pojechał na, na kolejną wyprawę na K dwa?
Znaczy, ja myślę, że relacje z Denisem no, są jak najbardziej pozytywne. Spotykamy się, rozmawiamy. Denis często przyjeżdża do Polski, więc mamy okazję ze sobą porozmawiać. I jako, nie wiem, koledzy, jako powiedzmy wspinacze, przyjaciele, no, Nie czujemy do siebie, powiedzmy, żadnych tam, żadnych barier, tak? Rozmawiamy ze sobą normalnie, nie obrażamy się na siebie, więc czy Denis, czy, czy możemy widzieć szansę uczestnictwa Denisa w przyszłej wyprawie? To jest kwestia dogadania szczegółów tak naprawdę. Musimy usiąść, porozmawiać, wyłożyć karty na stół, kto ma jakie preferencje, co chce osiągnąć. No i na, te, na tym polu podjąć decyzję, tak? Czy, czy, czy Denis chce z nami jechać, czy nie chce. My też musimy podjąć decyzję, czy chcemy Denisa, czy nie.